Od jednego z kolegów sobie zadał ode mnie inne gołąbki. Z tych gołębi bardzo dobrze też gołębie latają na wspólnych gołębnikach. Tutaj kolegi, od którego te gołębie mamy. I to jest gołąb o numerze cztery. I tutaj mamy rodowód. Jest to oryginalny gołąb od właśnie Stefana Jurczyka, linia gołębi Leo Heremans. I tutaj mamy znów Leo Heremans i z dołu mamy Leo Heremans Prince Olimpiadę i Olimpiadę zero trzy. Taki gołąbek bardzo ładny, nakrapiany, linia gołębi Olimpiadę zero trzy. Przepiękny gołąbek. Widać, jaki to jest ptak. I to jest kolejny gołąb od pana Jurczyka i to jest numer gołębia czterysta. Także drugi gołąbek numer czterysta, Stefan Jurczyk, linia gołębi Olimpiadę zero trzy, Leo Heremans. I tutaj mamy rodowód tego gołębia. Gołąbek też pochodzi z gołębi Leo Heremans z dwóch stron i jeszcze od gołębi Kanibala. Także bardzo dobre, pożądane linie Leo Heremans i Kanibal. Można powiedzieć, gołąbki przepiękne, pięknie zbudowane, poukładane. Widać, że bardzo dobrze utrzymane. No, idealny materiał do rozpłodu. I tutaj mamy samiczkę, gołąbek Rudy Van Red, nakrapiana mazana, linia właśnie Kitla z jednej strony i z drugiej strony tutaj mamy Gerta Helena i znów Kittel. Także tutaj mamy gołąbki Dirwaldenburg razy Gert Helen. Samiczka, myślę, że bardzo wartościowy też materiał. Oryginalny gołąb od Rudy Van Reda. Przepiękna taka psusia. Bardzo ładnie też zbudowana. I tu jest kolejny gołąbek niebieski. Też to będzie samiczka. Oryginalny gołąb Rudy Van Red, linia Pitbulla. I tu jest gołąb po linii Pitbulla. Z gołębi właśnie tutaj Pitbull, syn Pitbull, wnuczek Pitbull. A z dołu mamy tutaj z gołębi z Ajerkaba linia Hermas Kusters, Den Euro, właśnie to Olimpiadę zero trzy. Także przepiękne, fantastyczne gołębie. Myślę, że materiał idealny do rozpłodu.
I tu jeszcze mamy kolejną samiczkę o numerze pięćdziesiąt dziewięć jedenaście, też bardzo ładna samica. I tutaj mamy gołębia od braci Łepuch. Jest to samczyk. Gołąbek ładnie też złożony. dwudziesty pierwszy rok. Numer gołębia sześćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa. Oryginalny gołąb braci Łepuch. Tutaj mamy rodowód sześćdziesiąt trzy dwadzieścia dwa, pochodzi z gołębi Malcer Albrecht z tej linii Smale dziewięćset siedemdziesiąt i Bach siedemnaście. A z dołu mamy syn Ripleya od R W i Kopana. Także tu mamy pięćdziesiąt procent Albrecht Marcel, linia Bach siedemnaście i Kopan razy Van der Merwe. Jest to samczyk. Przepiękny też samczyk. Bardzo ładny gołąbek. Jest kolejny dwudziesty pierwszy rok. Też samczyk o numerze sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Oryginalny gołąb od braci Łepuch. Widać, jak gołąbek wygląda. Układany przepiękny samiec. I gołąb pochodzi tutaj z gołębi Łepuch. Tutaj wnuk Asa siedemdziesiąt pięć sześć. To jest Wos dziewięćdziesiąt cztery razy Kopman i z dołu mamy Kopman razy Wos. Można powiedzieć, to pięćdziesiąt procent Wosa i pięćdziesiąt procent Kopmana, to z najlepszych linii małego Wosa i Wosa dziewięćdziesiąt cztery. Także gołąb, można powiedzieć, bardzo dobre, też pięknie złożone, poukładane. I tutaj mamy samiczkę. Jest numer gołębia osiemnaście dwadzieścia. Gołąbek od Kajdzika sto osiemnaście dwadzieścia. Od Kajdzika tutaj bardzo ładna samica z takim markerkiem z najlepszych linii kajidzikowych. Po tych jego słynnych Herkules.
Heinz Meyer i z dołu mamy dziadek i Heinz Meyer, można powiedzieć, jest to inbred. Tutaj właśnie z dwóch stron Heinz Meyer, także gołąbek też bardzo dobry. Myślę, że wartościowy materiał do rozpłodu, także dobry lot, miłej niedzieli życzę.